Cześć, z tej strony kamlox, a w dzisiejszym odcinku będą skoki narciarskie z widzami, możecie się przywitać.
Siemka!
Siema.
Siemaneczko, ziomeczki.
Siemano.
A jak jesteście nowi, możecie stawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Zapraszam do oglądania. Okej, więc jesteśmy już sobie właśnie tutaj na skokach narciarskich. Tutaj są właśnie wszyscy, którzy będą skakać. No może jakieś dodatkowe osoby są, ale one, nie będę ich po prostu brał pod uwagę. I ogólnie osoba, która wygra, dostaje 5 piksela, osoba, która będzie miała drugie miejsce, to 3 dripy, osoba, która będzie miała trzecie miejsce, to 2 dripy i osoba, która przegra, to po prostu taki honorowy jeden dripek. Okej, no to ja oczywiście będę pierwszy skakał, żeby później tam patrzeć, czy nikt nie oszukuje, więc lecimy sobie. Jak widzicie, ta właśnie skocznia się zmieniła i wygląda bardzo fajnie, tak wiecie, świątecznie. Dobra, skoczyłem, więc możecie teraz zaczynać już tam, nie wiem, kto miał być. Dobra, teraz Alice, więc Alice dawaj, tylko proszę nie oszukiwać. Dobra, skoczyłaś. Wow, ona skoczyła dalej ode mnie, jak to było? Ja nie wiem jak, dobra, Kamistar tutaj mnie wyprzedziła, ale Alice na razie na prowadzeniu. No i wy jesteście po prostu stalking tak samo jak właśnie ten.
Dobra.
Teraz daję właśnie Crispy, Fred's Gret.
No ja jestem pierwszy.
No, jesteś pierwszy. No i na razie wygrał chyba Crispy. No i oczywiście, no ej nie, czy remis? Nie, Crispy wygrał.
Nie, ja dalej.
Dobra, no to w sumie na razie wygrał pierwszą rundę Crispy, ale oczywiście są dwa skoki z jednej skoczni, więc idziemy sobie właśnie na tą samą skocznię jeszcze raz. Okej, więc oddajemy sobie teraz kolejny skok, już drugi. Możecie w sumie za ten czas jeszcze kogoś pozdrowić, zanim skoczę. Kto chce po kolei, po kolei, nie musicie ten, no, Talking możesz zacząć.
Ja pozdrawiam Kiki, Amelcik, Basen, Hej Mamo i Yuki i nikogo już.
Dobra, no i dobra, no i ktoś chce jeszcze, czy nikt?
Ja pozdrawiam Stroka i Elsenkę.
Pozdrawiam Diament 139 Talking.
Dobra, ja pozdrawiam kartofla i tą najlepszą i tyle.
Dobra. Okej, no to w sumie już mogę teraz zacząć skakać, więc sobie lecimy. Teraz się postaram lepiej. Dobra, teraz się wbiję masno fest. I chyba teraz bym was wszystkich pobił, albo tak by był remis. Dobra, więc możecie dawać. Alice, dawaj, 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 dawaj. Proszę nie oszukiwać oczywiście. Jak ona mnie przeskoczyła, nie wiadomo jak. Co tak słabo, Kamistar, nie wiem, co się z tobą stało. Dobra, teraz Stalking tak samo jak ja, Alice na razie wyprzedza.
No nie umiem po prostu.
No i dawaj, Chris.
Mhm.
Gdzie ty jesteś?
To taki...
Co ty, Chris, zrobiłeś? Ej, jak on tak skoczył? Ej, ty nie, a ty ten nie przytrzymałeś W czy coś takiego?
Normalnie, dobrze się wypije. Nie!
Ej, jak on skoczył? Dobra, na razie masz 2 punkty.
A jeszcze, no na razie po prostu masz 2 punkty. Dziwne, jakbyś wygrał tak ze wszystkimi do zera. No to teraz idziemy sobie na średnią skocznię.
<laughs>
Oby tak nie było, że wygrasz ze wszystkimi do zera. Oby tak nie było, nie? Dobra, więc idziemy sobie właśnie teraz.
Będzie masno niestety.
<laughs> Wtedy będzie masno. Ej, ale fajne ogólnie ten świat, jeszcze tak pokażę ten świat. Tutaj takie prefabrykaty ładne, ładne, no masne fest. Może jeszcze się za niedługo edytuję te skocznie, żeby się dało jeszcze dalej skakać, czy coś takiego, może trzeba pomyśleć. Dobra, więc idziemy teraz na tą średnią skocznię, tak o. Mogę powiedzieć coś ważnego, no możesz powiedzieć coś Stalking. Okej, jednak nie miała nic ciekawego do powiedzenia, tylko tam jakieś głupoty, więc w sumie możemy teraz zaczynać z średniej skoczni. Okej, więc jesteśmy już na tej skoczni, więc mogę teraz zaczynać. Teraz się postaram, żebym wygrał z Chrisem. Tylko nie wiem, jak to zrobić, on tak...
No, nie dasz rady.
Dobra. Dobra, spróbowałem, zobaczymy. Teraz dawaj Alice, skacz, skacz, dawać Alice, dawaj, dawaj, dawaj. Wow, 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 wow. Co? Co ona zrobiła?
Ale dziko...
<laughs> Wow, ja nie wiem.
Ale ona dziko poleciała.
Kamistar. Nie wiem, czy chyba Alice trochę dalej. Albo taki remis.
Dobra, lecę.
Dawaj Chris, Chris. Nie wiem, ja muszę zobaczyć, jak on to leci. Dobra, leci tutaj, tutaj.
Jo, słabo.
Jak słabo, no. Wygrała Alice, tak o trochę, tak o kawałek.
Ja nie mogę.
Ale wygrała chyba.
Uff.
Alice ma to dobra, więc jeden punkt na razie trafia na konto do Alice, <laughs> więc idziemy jeszcze raz na tą skocznię. Tak, wydawało mi się, że tak o tak troszeczkę wygrała, ale o troszeczkę, ale wygrała.
Jezus, no.
<laughs> Dobra, więc dajemy sobie teraz od razu kolejny skok. Ja zaczynam oczywiście. Tylko muszę się tutaj rozgrzać, nie wiem, dam sobie jakieś, nie wiem, czekoladki, żebym było trochę większy było, żebym miał więcej po prostu mocy, wiecie, o co chodzi.
Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Mam pomysł.
Co? Co tutaj dasz tam? O, tort tak przy okazji, o, dzięki, dzięki.
Mam pomysł.
Słodki torcik, dzięki.
Jak was pobić? Łatwo.
Ta? Masz pomysł?
Mhm. Mhm.
Ej, ale bez zmieniania skinów, o właśnie.
<laughs> To jest tylko ta zasada, tak? Dobra, to skaczcie.
Ale powiedz mi jaką, co chcesz zrobić? Pierwszy mi powiedz, co chcesz zrobić.
<laughs> Patrz, jakie pro.
Co?
<laughs>
Ta, powiększysz się, a szybkość... Ej, nie użyłeś tego, nie? Ty to używałeś?
Nie.
Dobra, ej, ale w sumie zobaczę sobie tak testowy skok, jak polecę. <laughs> Ej, tak słabo w sumie, ale jeszcze raz sobie to użyję. Ej, ale to dobre, nie? <laughs> Skoki ten.
Masne, czekaj, czekaj.
Dobra, ja sobie jeszcze raz użyję i lecimy, lecimy, lecimy. Siup. Jo!
Dobra. Teraz jesteście
Skoczyłem prawie do końca. Dobra, ale teraz się...
prawie?
No prawie do końca, no gdzie jesteś?
Patrz tu.
Jak ktoś tam skoczył do końca, ale proszę to usunąć. Nie, bez powiększenia.
<laughs> Widziałeś to?
Bez powiększenia, <laughs> weź się ogarnij. No dobra, ja sobie też spróbuję tak jeszcze, tak testowy skok. Dobra, tak nie wiem po co, ale... Jo.
Masno, nie?
Must of best, wow. No teraz do końca doleciałem.
Poleciał.
<laughs> Teraz poleciałem, nie wiem, nie wiem. Rekord skoczni. Poza skocznie wyleciałem.
Okej. <clears throat> Dobra, no to musimy poczekać, jak się te efekty skończą. Więc się zaraz widzimy po prostu. Okej, więc mogę w sumie teraz zaczynać skakać, więc sobie szybko teraz lecę, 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 lecę. I teraz, żeby polecieć daleko. Ja nie wiem, jak wy tak lecicie wysoko, dobra, więc teraz dawaj Alice, skacz. Ja nie wiem, jak wy tak wysoko lecicie. No jak ona tak poleciała? No jak? No ja nie wiem, nie wiem, dobra, teraz ja muszę się nauczyć skakać. Dawaj Stalking, dawaj Stalking, leci Stalking, Stalking leci.
Dobra.
I Stalking przegrałaś z Alice o troszeczkę. Dawaj teraz
Uuu!
Kurde no!
Kamistar. Co Chris wygrał?
O kurde.
Jak on tak skacze? Ja nie wiem, co on robi.
Jak poleciał.
Jak poleciał haki, no nie wiem. Dobra, 3 jest 1, na razie 1 punkt ma Alice. A musicie ten, właśnie musi ktoś wygrać ze Stalking albo Kamila. Wygrajcie na jakiejś teraz skoczni. Dobra, to teraz będzie już właśnie duża skocznia, więc sobie idziemy. No bo właśnie nie wiadomo, kto będzie miał ostatnie miejsce, nie?
No.
Macie po 0, no. I żeby się to jakoś rozegrało, no.
Czyli ja już wygrałem tak naprawdę.
No już w sumie Chris wygrał, więc już ma 5 pikseli, tylko jeszcze nie wiadomo, co z tamtymi miejscami.
To było mas, money. Nie no, może ten Ali jeszcze będzie.
Masno, dobra. Dobra, ja skaczę, po prostu jak będziecie mieć po 0 punktów, to będzie rywalizacja, bo wy tylko po skoku oddacie i zobaczymy, kto wygra. Dobra, więc teraz lecę sobie z tej skoczni. No nie wiem, ty się tak rozpędzasz jakoś, czy co? Ej, no tak!
No nie.
Ja teraz dobrze skoczyłem. Dobra, dawaj Alice, dawaj Alice, skacz. Teraz to mi dobrze poszło.
Odkrył małe psika.
Alice, no dawaj, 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 Alice. I tak w sumie trochę lepiej ode mnie. Dobra, dawaj teraz Kamistar oczywiście. No i coś ci Kamistar nie wyszło. Dawaj teraz
No, to ja.
Stalking skoczyła, no i Chris leci. No i patrzcie, jak on skoczy.
<clears throat>
Ale on 3 skoki oddał. Jak on 3 skoki oddał? Jak czy ty 3 skoki oddałeś?
Jakie 3?
Ja to widziałem, 3 skoki były.
Ta, 20.
No, 3 skoki były, no. Nie wiem, dobra, jeszcze raz musimy to. No bo jeszcze po jednym skoku.
Jak 3 skoki?
No 3 skoki, ja tak widziałem. Tak jeden raz, później taki drugi raz i trzeci.
Nie da rady, co ty?
No, ale już będzie miała drugie miejsce, no tak, tylko będzie właśnie rywalizacja chyba ze Stalking i Kamistar. Dobra, więc musimy tam teraz polecieć, nie?
Dobra.
Dobra, to ja w sumie znów zaczynam, ale muszę się wybić, muszę się wybić, dobra. Lecimy, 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 lecimy. No i słabo, no ja nie wiem, jak wy tak skaczecie. Dawaj teraz właśnie Alice, dawaj Alice.
<clears throat>
No i Alice mi przeskoczyła 10 razy.
Jak ona skoczyła? Dobra, teraz nikt nie pobije, serio. Dawaj teraz Stalking, dawaj, dawaj Stalking, dawaj, dawaj, dawaj. Możecie coś mówić w sumie, bo tylko Chris coś mówi.
Dobra, lecę. Lecę, lecę.
No, Kamistar tak średnio skoczyła.
No co mam mówić?
Właśnie, no dawaj, Chris, gdzie ty jesteś? I on, co?
Win.
Co wygrał wszystko? No nie, jak on... <laughs> Chris Fred z Grad tutaj chyba będzie chyba za niedługo versus Freda z Grada versus Stroka, bo on wygrał ostatnio. Możliwe, że coś takiego będzie. Ale dobra.
<laughs>
No to teraz musicie, teraz po prostu będzie rywalizacja Kamistar versus Stalking na dużej skoczni.
O Jezu, teraz się boję.
Oddajecie po jednym skoku i ten, kto po prostu wygra na tej skoczni, no to wygrywa te dwa dripy zamiast jednego, więc zobaczymy, kto wygra. Dobra, ja od razu sobie tak skoczę, żeby po prostu zobaczyć, kto wygra tam. Dobra, no ja właśnie nie wiem, jak wy tak skoczyliście.
Dobra, czekaj, Kamlox. Czekaj.
Dobra, no możecie teraz dawać.
Patrz tu, jak się skacze.
Dawaj. Gdzie ty jesteś?
Masz nogi.
Gdzie ty jesteś?
Tu.
Gdzie on jest?
Tu.
Gdzie ty jesteś? A! Ej, dobrze, nawet dobra, no to Stalking oddała skok i teraz Kamistar dawaj.
<laughs>
Kamistar oddaje sobie skok, no i skoczyła.
O Boże.
No, Stalking wygrała dwa dripy, ostatnie miejsce ma Kamistar, drugie miejsce ma Bianka.
Uuu.
No i wygrał oczywiście Chris, gratulacje.
<laughs>
Więc co, możecie się jeszcze tak pożegnać na sam koniec.
Siemaneczko.
Siemano, ziomeczki.
Okej, więc jak odcinek wam się spodobał, to możecie zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Jak macie jeszcze jakieś pomysły na odcinki, to piszcie w komentarzu. No i w sumie do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!